Wznieśli noworoczny toast pod wodą. Jak mówią, picie szampana 5 metrów pod powierzchnią wymaga odpowiedniej techniki i umiejętności, ale ma tę zaletę, że jest cały czas schłodzony.
Zawsze staramy się kończyć rok takim mocniejszym akcentem. Spotkania na koparkach powoli, może jeszcze nie nowa świecka tradycja, ale zwyczaj. I być może wchodzi w tradycję.
Nurkowanie to głównie spotkanie z przyjaciółmi, woda jest drugorzędna jakby.
Dlaczego żony nie bierzesz pod wodę?
Też ma certyfikat, ale ona nie lubi zimnej wody.
4 stopnie na dnie, na dole. 5 przy powierzchni. Świetnie.
Szampan był?
Szampan był, no ja nie skorzystałem, bo jak prowadzę, to nie piję.
Trzeba umieć go pić.
To jaka jest metoda?
Wdmuchuje się lekko powietrze. Butelka jest od góry, wdmuchuje się powietrze i szampan wpływa do ust. Już schłodzony.
Amant, aktor, wykonawca szlagierów, któż nie zna jego piosenek. Umówiłem się z nią na 9:00, już taki jestem zimny drańczy, ach śpi kochanie. Eugeniusz Bodo, przedwojenna postać polskiego kina.